Witam myszki, z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na aplikacji Kaiserredux jako Argentyna. W ostatnim odcinku rozpoczęliśmy wojnę z e, no, Konfederacją Peru, e, Peru e, i Boliwii. Nie pamiętam, jak się po polsku to nazywa, to jest realna rzecz, tak, to, to, to naprawdę istniało kiedyś. E, no i e, obecnie próbujemy coś tutaj e, ich podatakować, ale oczywiście mamy problem taki, że jedyne poprawne ataki są w górach, a to na pewno nie jest zbyt miłe, kiedy tak naprawdę nic nie możemy porobić. Tutaj już chyba dotarliśmy do momentu, gdzie ich dywizje są w miarę, w miarę już zorganizowane. A my niestety straciliśmy fabryki, yy, ponieważ postanowiliśmy, że w fajnym, w pewnym momencie będzie rozpoczęcie budowy farmy. Tak, dosłownie farmy. Mm, dobra, w takim razie w międzyczasie możemy sobie, nie wiem, tutaj pozdobywać jakieś rzeczy. Dosłownie to jest takie, że trudno mi określić, czy mam jakieś tutaj możliwości. Wydaje mi się, że mm, War Support może trochę nam pomóc. Ok, ale widzę, że nam się odblokowały już nieco fabryki. I może później wykorzystamy je, bo potrzebujemy ich póki co. Mm, tutaj się buduje. Tutaj mamy te połączenia w miarę, w miarę, ale no jak sami wiecie, to zanim nam tutaj wszystko połączy, to trochę minie. Ok, widzę, że bardzo, ale to bardzo już dużo fabryk powróciło, więc możemy tak kilka zainwestować. Nie musimy mieć wszystkich fabryk. Siedem fabryk jest wystarczająco. I to, co byśmy na pewno chcieli, to punkt zaopatrzenia w tym miejscu. Tutaj widzę, że powoli już przejmujemy punkty. W głównej mierze chodzi o to, żebyśmy przejmowali punkty zaopatrzenia, bo jak mamy punkty zaopatrzenia, to nie ma problemu. Okej. Logistyka zawsze chętnie, chociaż bardziej przydałaby mi się jakaś idea zwiększająca budowę tego. To zawsze jest na plus, kiedy coś takiego istnieje. Okej. Tutaj możemy sobie dać ten punkt zaopatrzenia, ale chyba przejęliśmy jakiś punkt zaopatrzenia właśnie tutaj, więc nie ma problemu. To, co możemy zrobić, to jeszcze taką kolej wybudować, taką ładną. Mm. I czy coś tutaj... Mamy oczywiście nacjonalizację tego.
I to po prostu polega na tym, że już w ogóle będzie super fajnie, hiper przyjemnie, więc możemy sobie to zainwestować. Mamy już w sumie, chyba nam się w ogóle już udało to zrobić. Tak, już nie mamy tamtej idei, więc uda nam się pięciolatkę zrobić. To mi się podoba. W takim razie możemy zainwestować w ropę. Ale widzę, że inwestycja w ropę skończyła się bardzo źle. Okej. Chciałem w ogóle zaatakować Urugwaj, tylko że oni są no, wspierani przez, yy, przez tych, więc nic nie zrobimy. O, tutaj przyjęliśmy z powrotem. Mamy punkt zaopatrzenia, ale oni też mają w swojej starej stolicy. Więc mało co nam to da. Tutaj możemy sobie dać. Czy tam macie jakieś bunkry? Bo jeżeli macie, to wtedy bym sobie do tego gościa dał, ale widzę, że nie. W takim razie scavenger zawsze miło. Dobra, tak naprawdę to jest dosłownie idziemy powoli do przodu i może się nam uda to jakoś zrobić. I w sumie wybudowaliśmy ten, nawet jeszcze nie do końca, ale budujemy ten punkt zapatrzenia. A raz jakieś bonusy też fajn, fajnie byłoby zdobyć. Yy, wy komu pomagacie tutaj? Tu, dobra. Nie no, już w sumie podzieliliśmy nieco front, więc weźmiemy tę dywizję, bo widzę, że tutaj mają jakąś kolej, więc niech tutaj wejdą. A, to jest najlepsze, że ich w ogóle tutaj nie było. A i oczywiście, że musieli zaatakować coś, co nie jest zbytnio połączone. Ale jak to wygląda kolejowo? Nic nie wygląda, bo nie możemy zobaczyć tego. A, póki co nie potrzebujemy żadnych fabryk. Chociaż to, wiecie, zawsze potrzebne są fabryki, ale w obecnym momencie nie musimy nic budować, co by nam miało pomóc w wojnie. Wysła- wybudowaliśmy tutaj to lotnisko, ale chyba musielibyśmy dobudować jeszcze trochę do niego, bo zbyt mało samolotów jest. I co tutaj? No ale dalej tutaj robimy. Tutaj widzę, że próbujemy popchnąć, ale oni są w górach. Na szczęście mamy trochę tych dywizji górskich, tylko że ich nie możemy wyprodukować, bo nie mamy wystarczająco dywizji ogólnie wyprodukowanych. No i mamy jeszcze opór. Nie zgadnę, mamy opór dlatego, że wybraliśmy najdroższą dywizję. I dajmy tego.
Dobra, wysłaliśmy tutaj samoloty, tylko że yy, nie pomagają. Dobra. Posuwamy się przez, przez las. Możemy tutaj wykorzystać luki w froncie. Tylko że te luki są takie, że dosyć powoli przejdziemy. Dobra, yy, więc tak. Yy, wszystkie dywizje górskie, które zapewne są w lesie, yy, pójdź może na ten front. To na pewno bardziej się przydacie na tym, a wy możecie być na tym froncie, bo w sumie Marines mają chyba jako jedynie jakieś bonusy do dżungli, więc jakbyśmy chcieli wykorzystać, to możemy to wykorzystać w taki sposób. Mm, Okej. Tutaj nic nie mamy. Tutaj mamy trochę, możemy dać, więc nie wiem, do, w sumie dawno nic wojskowego nie robiliśmy, więc możemy coś tutaj dać. I ile fabryk mamy? Mamy dużo fabryk, co oznacza, że możemy kliknąć to wszystko. Realnie rzecz biorąc, zabierzemy sobie fabryki, ale lepiej sobie zabrać niż nie zabierać. Okej, co wy tutaj chcecie? Chcecie to zrobić? No i dosyć długo będzie ta tama się robiła, ale przynajmniej trochę dostaniemy bonusów za niej. I za chwilę powinniśmy dostać za ropę naftową. I straciliśmy już fabryki jakiekolwiek. Jej. Ale mamy ich sporo. O, i nasi górale w miarę sobie poradzili, ale e, widzę, że, że chyba zostali okrążeni. Dobra, pytanie jest takie, znaczy się oni już niby jakoś idą, więc chyba oznacza, że jesteśmy tutaj już gotowi. Okej, wygląda na to, że przebijamy się, a wiecie mi, to, to że idziemy tak szybko, to, to znaczy, że jesteśmy nawet na dobrej pozycji. Dobra, nie chcę tam w ogóle też wysłać zbytnio dywizji, bo to jest, polega to na tym, że i tak nic nie możemy porobić. To, co możemy zrobić, to Justify War Goal przeciwko tym. W sumie to jest nawet dobry pomysł, bo już mamy prawie całą armię, którą możemy tam wysłać. Okej. No wie, wiem, że tam idą, ale o, zabrakło sekundy. Mam jakieś wolne dywizje? Chodzi o to, żebyśmy właśnie tutaj weszli. Dobra, mamy kolejne lotnisko. To mi się podoba, tylko jakby jeszcze właśnie tutaj nasze, nasze samoloty jeszcze latały, to by mi się bardziej podobało.
Raczej mamy jeszcze w zapasach dosyć sporo nowych samolotów, ale yy, mamy mało lotnisk. Mm, Okej, to zrobiliśmy. To niby nam coś odblokowało, ale co? To, to nie wiem. Ale możemy dalej to robić, bo jak my to skończymy, to okej. O mój Boże, ci wygrali. W sumie kiedyś grałem jako oni i wygrałem, ale to jest bardzo dziwne patrząc. O nie, wypchnęli nas, ale my w sumie jesteśmy tutaj. Okej. Dobra, mamy tutaj trochę dywizji. Wy możecie pójść na ten front. Jak to wygląda tutaj? W sumie realnie jakbyśmy mieli ich zaatakować, to musiałbym coś takiego zrobić mega agresywnie, bo nie widzę, w jaki sposób miał, miałbym tam roz, rozrysować te wszystkie e, fronty. Okej, widzę, że mamy już problemy, więc możemy War Economy, nice, włączyć, ale widzę, że za chwilę się nam dosłownie odblokują te wszystkie fabryki, których nie mieliśmy i możemy z tego coś zrobić. Czy mamy jakieś problemy z zaopatrzeniem? Realnie rzecz biorąc nie. Tutaj tylko nas wypchnęli z regionów, w których byliśmy. Ale my dosłownie przechodzimy przez dżunglę. Okay, ile na tej wojnie straciliśmy? dwieście tysięcy do ich stu tysięcy. Się nie dziwię, bo w sumie wystarczy jedna dywizja górska i, i już nic nie zrobimy. Okej. Nowa Fundlandia się wyzwoliła. I tak, wy zaatakujcie tak. A wy idziecie tu. A wy, jeżeli macie jakiekolwiek połączenie z tamtym frontem, to nie idziecie tam. Mm, Okej. Uuu, tak. Zwiększamy. Dosłownie zobaczyłem, możesz kliknąć i kliknąłem wszystko bez zastanowienia. Okej. Wow, ale jesteśmy w tyle z tym? Naprawdę w tyle jesteśmy. Okej. I to jest, są czołgi. To jest najlepsze, że tak naprawdę z czołgami nic nie robiliśmy i w sumie nie mam zbytnio jakiejś nadziei. One mogą znikać w jakimkolwiek zakresie, bo mnie zbytnio to nie obchodzi. No mamy sporo tych samolotów, więc może przydałby się nowy model. Ok, odcięliśmy tak naprawdę cztery dywizje, ale to te cztery dywizje nic nam nie dają. Poszukajmy jakichś właśnie tutaj wolnych miejsc.
Dobra, wygląda na to, że nic nie zrobimy, plus jeszcze nas atakują. To mi się nie podoba. Okej. Mamy już Wargoal? Nie, jeszcze kilkanaście dni, znaczy kilkanaście, kilkadziesiąt bardziej. Ale mamy wystarczająco dywizji, żeby tam się pozbyć. Okej. Tutaj powoli wypychamy ich. Dobra, nie wycofajcie się na tą prowincję. To jest akurat jedna z tych prowincji, której nie chcemy, żebyście się wycofywali. Okej. I może uda nam się, o, ich odciąć. To byłby sukces, na, sukces nawet, dlatego że to jest jedna z tych prowincji, których aż tak bardzo nie lubimy. Mm, już nie wiem, ile razy tam walczyliśmy z nimi. Okej. Dobra, zostały dwie prowincje, nie jedna prowincja. W takim razie triumfalnie wejdźcie do niej, a później spróbujcie tutaj wrócić. Bo oni ciągle przegrywają, ale i tak nie, póki są w górach. No nie, odcięli nas. A, czekaj, wait a second. A nie. O nie. I odcięli tych. Jak mogliście mi to zrobić? Okej. Ale jedną, jedną dywizję straciliśmy. Chyba czołgi? Nie, nie czołgi. Ale to byłoby źle, gdyby było to czołgi. Okej, widzę, że tutaj mamy wstępne, <laughs> wstępne, wstępne kopanie. To jest ciekawe. Mm, Okej. To będzie na pewno dobrze, żeby zrobić. Chyba to jest jedyna rzecz, którą możemy zrobić. Dobra, jak to wygląda z samolotami? Mamy dużo w zapasie. Na pewno przydałoby się... Ok, justification zrobione, więc możemy wypowiedzieć wojnę. Nikt tutaj was nie wspiera. Ok, atakujcie. No, oczywiście, że nie macie żadnego rozkazu, więc zaatakujecie. Ok, tutaj trochę zaatakowali. A, no oczywiście. Chciałem takie... O, nie muszę rozrysowywać, że sami to zaatakują. Ale oczywiście, że nie. O, ale Argentyna, znaczy Brazylia chce nam pomóc. Coś się chyba zmienili. Gościu dziwnie wygląda. Boję się, że mają dziwną ideologię. Okej. Dobra, w takim razie zaatakowaliśmy Chile. Nie, są socjaldemokratami nadal. Nadal.
Okej. No teraz jak jesteśmy, a możemy zaatakować od strony Chile, to trochę będzie lepiej wyglądał tutaj atak, ale i tak nadal to nie będzie jakiś bardzo wspaniały. Okej, dwie dywizje brazylijskie przyszły nam pomóc. O, Chile jednak jakiś opór stawia. Okej, możecie zaatakować ich. To bardzo pomoże, jak od strony lądu zaatakujemy ich. Okej. Widzę, że udało nam się tutaj podzielić. Trochę nas odepchnęli stąd, ale nie dziwię się. Okej. Dobra, wyprodukujcie tą jedną dywizję, naprawdę by się przydało. Przynajmniej jakaś taka dywizja górska. Okej, lepsze karabiny. Tutaj zbytnio nie mamy nic. Może przydałoby się wsparcie w miarę. Dobra, tutaj wszystko zrobiliśmy. No, realnie rzecz biorąc, uuu, ale się tutaj nam wlali. No bo mamy mało dywizji. Ale za to tutaj jest ich sporo. No i może się ich uda tutaj wypchnąć. No tutaj to też już powoli przepychamy. No ta wojna to jest udręka, bo zobaczcie, co chwila przyjmują te terytoria, które my przed chwilą przyjęliśmy. Więc nic nie możemy z tym zrobić. Jak to wygląda tutaj? No nie mamy powietrza, ale bywa. Tutaj trochę dywizja. O i oczywiście co musiał zachorować. Co robi generał w hoju? Choruje. Ok, tutaj widzę, że gościu nie ma rozkazu, więc możemy mu dać. Już przepychamy. No przejęliśmy większość tych terytoriów, więc oni już nic zbytnio nie mogą porobić. Okej. Akademia lotnicza się otworzyła, bardzo fajnie. Nie powiem, podoba mi się to. No i mamy kolejnego, kolejną armię. To nie jest armia ta, ale widzę, że no tutaj co chwilę nas odpychają. Tutaj gdzieś właśnie mamy problemy z zaopatrzeniem, ale że tak powiem, to jest taki rodzaj problemu z zaopatrzeniem, że mało jest realnie, żebyśmy sobie z nim poradzili. Okay, w takim razie wygląda na to, że możemy już kopać. No trochę zajmuje tych fabryk. Ale może się wreszcie uda nam tutaj wypchnąć tych gości z gór.
By się przydało. W sumie mamy w ogóle możliwość desantowania się, więc nie powiem, to też jest możliwość pewna. E, Okej, powiem tak. E, nie. I w takim razie, jeżeli mamy możliwość desantowania się i mamy port, możemy przecież wysłać ich, żeby się zdesantowali. E, wiecie co? Damy was pod, pod tego generała i się wtedy o tak desantujecie. Okej. I wygląda na to, że Chile już e, podzieliliśmy na pół, więc nie będzie już problemu zbytnio z nimi. Tylko jeżeli oczywiście tutaj nasze dywizje nie uznają, że warto odejść. Okej, mamy fabryki więcej, więc coś możemy zużyć. Widzę, że już mamy problem z karabinami. A nie, nie mamy. Okej, dobra, udało nam się tutaj ich podbić. I widzę, że Osmanowie poszli na pokój. Prawie, praktycznie ze wszystkimi. Okej, ale widzę, że coś tutaj się dziwnego stało, że oni są w wojnie z nimi. Dobra, jak to wygląda? Wygląda to na to, że znowu jesteśmy na tej starej pozycji, co kiedyś, więc że nic się nie zmieniło. Dobra. Yy... Dwie na to. Dwie tutaj. Ćwiczcie. Yy, jak to wygląda z przygotowaniem? Bardzo możliwe, że jesteśmy już gotowi do... Tak, jesteśmy gotowi, tylko musimy wysłać statki. Więc wyślijmy. Mm. Okej. I spróbujmy się zdesantować na ich stolicę. Wydaje mi się, że to jest jeden z takich pomysłów, które może być w miarę, w miarę w porządku.
O, a jednak coś mieli w stolicy. No, raczej się nam nie uda tego zbić. siedemdziesiąt. Ale uda nam się za to pokonać Chile. Więc możemy po pierwsze wziąć ją, jej marynarkę, a po drugie wziąć jej kraj. Joik. Ok, establish annex of all of Chile. Eee, realnie nie wiem, jaka jest różnica. Eee, all Falklands, all Chubut and Santa Cruz. Dobra, możemy papetować. W takim razie możemy nawet to zacząć robić. Eee, Okej, dałem to, żeby to zrobili, a dlaczego się nie pojawili, to już nie wiem. Okej. Możemy zrobić to. I mamy przyjam-, przyjazne Chile. Jej. Możemy być szczęśliwi, że oni są teraz przyjaźni do nas. Okej. Jak zwykle oczywiście mamy tutaj wojnę, wojnę o nic. Nadal się bijemy z tymi dywizjami tutaj. A została nam tylko jedna. No nie powiem. Trochę, trochę słabo. Trochę słabo jest. Tutaj co chwila próbujemy coś popchnąć, ale ee, nic to nam nie daje. Spróbuję tutaj wysłać tych. No, w ogóle nic, nic, nic nie idzie z tym. Oni stracili już mnóstwo tego, ale nie jesteśmy w stanie zbytnio tutaj poradzić sobie z nimi. No, trochę, trochę trudno będzie tutaj porobić. Dobra, możemy tak naprawdę, możemy, no, tutaj pobudować to. Ale to na razie tyle z tego odcinka. Wiem, że tak naprawdę, no, tutaj stoimy, tracimy manpower i nic nie możemy w sumie zbytnio zrobić przez to, bo nasze dywizje nie są w stanie zbytnio tutaj przepchnąć. No ale no już tak, tak bywa czasami, że po prostu po prostu nie jesteśmy w stanie czasami niektórych rzeczy zrobić. No ale w kolejnym odcinku popróbujemy bardziej popchnąć. Ale to było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Był z wami Trehol. No to cześć!